Nadszedł czas na wielkie zmiany w Twoim życiu. Witam Cię bardzo serdecznie w Akademii Hipnoterapii. Cieszę się, że jesteś z nami. Jeśli chcesz zarabiać wielkie pieniądze i aby towarzyszyło temu poczucie harmonii, lekkości, wolności, to możesz. Z nami będzie to możliwe. Zapraszam Cię na 3-dniowy kurs, który pozwoli Ci zrealizować Twój potencjał w pełni, w poczuciu mocy, sprawczości, w poczuciu pomnażania dobra. Jestem pewna, że właśnie nadszedł także czas na Twoją przemianę, a ten kurs pozwoli zmienić Twoje życie. Wszystko zacznie się od Twojej wizji zmiany. Uwolnisz kreację serca i umysłu. Odpowiesz sobie na kluczowe pytania. Jakie jest Twoje powołanie, cel i sens Twojego życia? Kim chcesz się stać? Czego tak naprawdę pragniesz? Później zbudujesz, odkryjesz, uświadomisz sobie, co tak naprawdę Cię motywuje, skąd płynie Twoja wewnętrzna siła. Dzięki hipnozie odkryjesz odnawialne podkłady swojej siły. Energia kwantowa to siła przyciągania. Uruchomisz, odnajdziesz, nazwiesz, wygenerujesz energię, która jest w tobie i przenika na zewnątrz, która łączy cię ze światem. Pozwoli ci to przejść do konkretnego działania, do planu, który krok po kroku pomoże ci osiągnąć cel. Niczym efekt domina zacznie rozprzestrzeniać się w twoim życiu. Oczywiście zajmujmy się terapią w hipnozie, dlatego doświadczysz głębokiego uwolnienia, zmiany błędnych systemów przekonań, zdejmiesz swoje blokady, abyś mógł działać trwale w poczuciu wolności, działania, energia kwantowa, motywacja i sukces. Tak będzie działać Twoja hipnoza w biznesie. Jeśli jesteś terapeutą, zapraszam Cię na 3 dni tego niesamowitego szkolenia. A jeśli jesteś osobą, która do tej pory nie miała styczności z hipnozą, mamy dla Ciebie dodatkowy 4. dzień, abyś nauczył się pracy w hipnozie i z hipnoterapią. Zapraszam Cię serdecznie. Anna Antoniak-Pietrzak, Akademia Hipnoterapii.